Cześć przyjaciele, witajcie na moim kanale doktor Benila Zurial. Dzisiaj porozmawiamy o Nutrilite, czyli kapsułkach odchudzających od tego. Nutrilaben został stworzony, abyś mógł cieszyć się efektami bez ryzyka. To nie chemia, która niszczy Twoje ciało, ale mieszanka naturalnych składników, działających w harmonii z każdym organizmem. Zamiast zaburzać, wspiera proces odchudzania w sposób zrównoważony, poprawiając jednocześnie kondycję skóry, włosów i ogólnej prezencji. Dodanie Nutrilaben do codziennej rutyny pozwoli Ci cieszyć się rezultatami bez konieczności rezygnacji z ulubionych potraw, sprawiając, że osiągnięcie wymarzonej sylwetki stanie się jeszcze łatwiejsze i bardziej satysfakcjonujące. Zalety Nutrilaben, dzięki którym poprawisz jakość swojego życia, pomaga przyspieszyć metabolizm nawet trzechkrotnie. Pomaga szybko spalić nagromadzony tłuszcz. Pomaga wyeliminować cellulit. Pomaga zmniejszyć retencję wody. Pomaga normalizować apetyt. Ma działanie przeciwutleniające. W stu procentach naturalny i bez przeciwwskazań. Widoczne rezultaty już w pierwszych dniach stosowania Nutrilabenu. Klejnot wśród spalaczy tłuszczu, dlatego Nutrilaben naprawdę działa. Produkt zawiera bogatą mieszankę substancji bioaktywnych, witamin i przeciwutleniaczy. Substancje aktywne zostały starannie dobrane, ich skład chemiczny i proporcje są unikalne. Twórcy pieczołowicie dobrali składniki i ich proporcje, aby zmaksymalizować skuteczność produktu. Wystarczy zmienić ilość lub proporcje składników, a produkt straci swój niepowtarzalny efekt. Dlatego Nutrilaben